Cześć, witam Was na moim kanale Diablo Vortex. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić budowę nekromanty na poziomie osiemdziesiątym pierwszym. I chciałbym również, y, podziękować za wszystkie komentarze pod moim poprzednim materiałem dotyczącym nekromanty na poziomie siedemdziesiątym pierwszym. Bardzo dużo się zmieniło w mojej budowie, już Wam ją przedstawiam. Najwięcej zmian nastąpiło w moim wyposażeniu. Hełm pozostał ten sam, nie mam jeszcze starożytnego hełmu, jest święty, nadal ten sam, który był w poprzedniej budowie. Teraz mam starożytny napierśnik i mam oczywiście lepszy przez to pancerz. Mam dodatkowo tysiąc czterysta trzydzieści dwa punkty do pancerza. Mam plus dwadzieścia pięć przecinek pięć procent obrażeń od umiejętności kości, osiemnaście procent obrażeń od umiejętności krew, czyli od tej umiejętności krwawa mgła. Do tego doszło jeszcze osiemset dziewięćdziesiąt sześć punktów zdrowia i piętnaście plus do wszystkich współczynników. I tutaj na tym napierśniku mam następujący aspekt. To jest aspekt, który wcześniej był na amulecie. I gdy zadasz jakiekolwiek obrażenia, zyskujesz premię zero przecinek pięć procent razy do pancerza na cztery sekundy i efekt ten kumuluje się maksymalnie do trzydziestu procent razy. I kamienie, mam tutaj rubiny, dwa razy po cztery procent maksymalnego zdrowia. Następnie zmieniłem rękawice również na starożytne rękawice. E, moc tego przedmiotu nie jest taka silna. Byłoby lepiej, gdyby było bliżej do osiemset. Szukam dalej w każdym razie. Szybkość ataku, bardzo ważny element na rękawicach, dziesięć przecinek osiem procent. Szansa na trafienie krytyczne, również bardzo ważny element, to jest dziewięć przecinek osiem procent, plus dwadzieścia cztery punkty do wszystkich współczynników i plus cztery rangi do umiejętności włócznia z kości. Na tych rękawicach mam następujący aspekt. Moc pasywna, skostniała esencja, zwiększa również obrażenia od trafień krytycznych Twoich umiejętności kości o jeden procent plus za każdy punkt esencji powyżej pięćdziesięciu.
Maksymalnie tutaj mam do trzydziestu dziewięciu procent plus. Następnie mam spodnie, to są starożytne spodnie o mocy osiemset pięć plus dwadzieścia pięć i dają mi one osiemset trzydzieści punktów do pancerza. Jakie mam afiksy na tych spodniach? Mam trzydzieści przecinek cztery procent redukcji obrażeń podczas okaleczenia. Mam plus cztery rangi do krwawej mgły, pięćdziesiąt jeden inteligencji i osiemset trzydzieści osiem cierni. Aspekt: za każdym razem, gdy nawałnica kości, czyli ta nasza główna umiejętność, rani przeciwnika, zyskujemy barierę o mocy równej pięciu procent naszego podstawowego zdrowia na dziesięć sekund. Następnie mam starożytne buty, czterysta punktów do pancerza. Mam tutaj trzydzieści trzy przecinek jeden procent redukcji obrażeń podczas okaleczenia. Mam dwadzieścia siedem przecinek jeden redukcji czasu działania spowolnienie, dziewiętnaście i pół procent szybkości ruchu, to nie jest dużo, też chciałbym mieć bliżej do dwudziestu sześciu procent i plus cztery rangi do trupich macek. Aspekt, kiedy w pobliżu znajduje się co najmniej pięciu wrogów, ogłuszamy ich na cztery sekundy i efekt ten może wystąpić tylko raz na dwadzieścia sekund. To jest nowy aspekt, to jest ten aspekt sezonowy sezonu pierwszego w grze Diablo cztery. Broń jest ta sama, jedyne co tutaj zmieniłem, to ulepszyłem ten aspekt, dlatego że znalazłem aspekt o lepszych parametrach, czyli ten atak podstawowy włóczni z kości sprawia, że wszyscy trafieni wrogowie poza pierwszym stają się odsłonięci na trzy przecinek cztery sekundy. No wcześniej miałem trzy sekundy i siedemdziesiąt pięć procent dodatkowych obrażeń. Na razie ten jest najlepszy, jaki znalazłem. No i tutaj oczywiście mam szmaragdy dwa razy po dwanaście procent od trafień krytycznych zadawanych odsłoniętym wrogom. Następnie mamy starożytny amulet, dwieście osiemdziesiąt dwa punkty do pancerza.
Te punkty do pancerza mam dzięki temu brutalnemu sercu, które włożyłem do tego amuletu. I jakie tutaj mam afiksy? Plus trzy rangi mocy pasywnej, niedoskonała równowaga, dwadzieścia jeden procent obrażeń na cztery sekundy po zabiciu elitarnego wroga, dwadzieścia pięć przecinek pięć procent obrażeń od umiejętności krew i dziesięć przecinek trzy procent redukcji czasu odnowienia. Aspekt to jest nowy aspekt, który znalazłem, nie miałem go wcześniej w tej budowie. To jest aspekt nawałnica kości, pochłania zwłoki maksymalnie osiem, co wydłuża czas jej działania najwyżej do piętnastu sekund. To jest bardzo ważny aspekt dla tej budowy. Ta nawałnica kości może być włączona prawie przez cały czas. Jak grałem, to widziałem w wielu momentach, że jedna nawałnica się jeszcze nie skończyła, a już miałem dostępną następną. I teraz jakie tu mam brutalne serce? Serce, jakie tutaj włożyłem, to jest serce, gdy w pobliżu znajduje się co najmniej jeden wróg, otrzymujemy aurę, która automatycznie przeklina pobliskich wrogów z niedołężeniem na dwadzieścia jeden sekund. Zniedołężenie to jest ta umiejętność. Dzięki temu sercu włącza się ona automatycznie. Następnie mamy starożytny pierścień. Tutaj mam dwieście siedemdziesiąt dziewięć punktów do pancerza dzięki temu sercu. I tutaj znalazłem serce goli brody. To jest gniewne serce. Jakie mamy tutaj afiksy? osiemnaście przecinek osiem procent obrażeń od trafień krytycznych, sześć przecinek trzy procent do szansy na trafienie krytyczne, dziewiętnaście i pół procent obrażeń typu fizyczne, dwadzieścia dwa i pół procent obrażeń od trafień krytycznych od umiejętności kości. Jaki mamy aspekt? Ten aspekt też mi się tutaj zmieni. Znalazłem aspekt lepszy. Użycie trupich macek zapewnia premię dwadzieścia procent do szansy na trafienie krytyczne na sześć sekund. I wrogowie, którzy odnieśli obrażenia od trupich macek, otrzymają czterdzieści procent razy dodatkowych obrażeń od naszych trafień krytycznych.
I tutaj mamy najlepsze serce sezonu pierwszego. To jest serce Golibrody, gniewne serce. Nasze trafienia krytyczne i wszystkie obrażenia zadane w ciągu trzy przecinek pięć sekund zostają zaabsorbowane przez nasz cel. Następnie obrażenia te wybuchają w stronę pobliskich wrogów i zgromadzone obrażenia są zwiększone o czternaście procent razy na sekundę. To serce jest numer jeden w tym sezonie. Jeżeli nie macie tego serca, musicie je zdobyć. Ja wam na końcu tego filmu pokażę walkę z bossem świata i zobaczycie, na jakim poziomie zadaje obrażenia. Tam w jednym momencie nawet wypadło trzydzieści dwa miliony obrażeń od trafień krytycznych. Następnie mamy drugi starożytny pierścień, dwieście dziewięćdziesiąt cztery punktów do pancerza i tutaj mamy pięć przecinek siedem szansy na trafienie krytyczne, plus dziewięć do esencji, dwadzieścia cztery przecinek osiem obrażeń od trafień krytycznych od umiejętności kości i czternaście przecinek trzy obrażeń zadawanych wrogom o ograniczonej kontroli. I tutaj mamy też bardzo ważny aspekt, którego nie było poprzednio. To jest aspekt szczęśliwy traf. Mamy maksymalnie dziesięć procent szans na wygenerowanie pięćdziesięciu punktów esencji, gdy trafiamy odsłoniętych wrogów przy użyciu umiejętności kości. I serce, jakie tutaj mam, to jest serce zaciekłe. Poziom tego serca jest, y, numer pięć, dlatego mam więcej punktów do pancerza, mam dwieście dziewięćdziesiąt cztery. I przejście obok zwłok automatycznie co sekundę aktywuje wyposażoną umiejętność zwłok, zadając obrażenia zmniejszone o dwadzieścia trzy procent. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o moje wyposażenie. Księga Umarłych nic nie zmieniałem.
W zdolnościach, w drzewku umiejętności też nic nie zmieniałem. Wszystko jest tak samo, jak było na poziomie siedemdziesiątym pierwszym. Oczywiście tutaj otrzymałem dodatkowe y, punkty do moich umiejętności dzięki temu, że zmieniłem przedmioty na przedmioty y, starożytne. Y, Moje tablice mistrzostwa. Doszła mi jedna tablica mistrzostwa. Na początku tutaj ta pierwsza nic nie zmieniałem, wszystko zostało to samo, czyli mam w pierwszym gnieździe glif esencja. Już mam obecnie ulepszony ten glif na poziom numer piętnaście. Dzięki temu zwiększył mi się zasięg tego glifu. Następnie druga moja tablica mistrzostwa też jest ta sama, która była na poziomie siedemdziesiątym pierwszym. Tutaj mam glif grabarz, też już mam go ulepszonego do poziomu piętnastego i doszła mi tablica numer trzy, to jest tablica zapach śmierci i tutaj ją sobie obróciłem w ten sposób. Nie jestem jeszcze na sto procent pewien, czy nie powinienem tutaj czegoś zmienić w tej tablicy, może ją obrócić. W każdym razie na razie jest ustawiona w taki sposób i tutaj sobie poszedłem w dół, odblokowałem rzadki węzeł ruina. Potrzebuję jeszcze dodatkowych punktów zręczności, aby otrzymać dodatkową premię. Dzięki temu mam plus dwadzieścia pięć procent obrażeń zadawanych wrogom w pełni sił. Tutaj odblokowałem sobie legendarny węzeł Zapach Śmierci, czyli zyskujemy piętnaście procent do redukcji obrażeń, kiedy w pobliżu znajdują się zwłoki, co najmniej dwie. Kiedy w pobliżu nie ma żadnych zwłok, zadajemy obrażenia zwiększone o piętnaście procent razy. I tutaj podążyłem do środka. W środku mam w gnieździe glif nasycenie. Co ten glif mi daje? Daje mi premię trzydzieści procent plus do skuteczności leczenia mikstur i mam trzynaście przecinek jeden procent zadawanych obrażeń, jeśli nasza postać jest w pełni sił. Wykupiłem tutaj dwadzieścia pięć punktów siły woli. On na razie jest na poziomie pierwszym.
Ale myślę, że w tym miejscu włożę glif nadużycie w momencie, jak go będę miał na poziomie piętnastym, dlatego że ten zasięg tego glifu mi się zwiększy. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o mojego nekromantę na poziomie osiemdziesiątym pierwszym. Jeżeli Wam się film podobał, to zostawcie łapkę w górę, nie zapominajcie o subskrypcji. Na końcu tego filmu chciałbym Wam jeszcze pokazać moją walkę z bossem świata, w którym, e, uzyskałem obrażenia na poziomie trzydziestu dwóch milionów. Do zobaczenia na następnym filmie.